Siema, ja jestem oczywiście Max i dzisiaj witam Was w takim dość nietypowym kadrze, ponieważ przy mnie jest pewien samochód, który już mogliście widzieć na Instagramie, tak jak zawsze pisałem, na Instagramie zawsze info jest wcześniej, więc zobaczcie, jest tutaj garbus, <laughs> który jest samochodem moim. Kupiłem go parę dni temu i zaraz Wam o nim parę słów oczywiście opowiem. Więc tak jak mówiłem, zobaczcie, tak to wygląda. Samochód udało mi się niedawno kupić. Jak wiecie, prawa jazdy jeszcze nie mogę zdać, więc przez najbliższy rok, kiedy tego prawa jazdy jeszcze nie będę miał, będziemy prawdopodobnie trochę nad tym samochodem działać, bo jak widzicie, jest taki... Yy, tak wygląda po prostu jak wygląda, no co wam będę mówił. Yy, samochód udało mi się dość okazyjnie kupić, więc yy, wygląda tak jak wygląda. I na pewno na kanale parę rzeczy przy nim nam się uda zrobić. Yy, też o to w tym chodzi. O, tak jak właśnie widzicie, lampy, jakiś silikon. To wszystko jest oczywiście do zrobienia. Co jednak ciekawe i na co zwróciłem bardzo mocno uwagę przy zakupie, że zobaczcie, że ten samochód naprawdę jest całkiem zadbany w środku. Yy, przede wszystkim skórzane siedzenia. Yy, z tyłu zobaczcie, ta kanapa jest praktycznie nieużywana. O, zobaczcie. Naprawdę wygląda to całkiem, całkiem fajnie. Yy, dodatkowo podgrzewane siedzenia, oczywiście klimatyzacja, yy, także ta wersja jest całkiem, całkiem fajna i bogata. Tak samo ślady po poprzedniej właścicielce, dokładnie jeszcze się nie ukryły. No bo jest to samochód, powiedzmy sobie szczerze, dość mocno bardziej kobiecy niż męski, a więc kobieta także nim oczywiście jeździła i myślę, że nie jedna w całej jego historii. Tych właścicieli było paru, chociaż ta historia jest też całkiem, całkiem twarda i wszystkie książki serwisowe także udało się zdobyć do tego auta, także historia jest jego całkiem pewna. Może Wam pokażę, że ten samochód oczywiście, mimo tego, że wygląda całkiem nieźle, jak na swoją cenę, to całkiem ładnie też odpala. Przebieg też, zobaczcie, ma całkiem ładny, trzysta dwadzieścia osiem tysięcy. Także zobaczcie, że całkiem ładnie ten samochód odpala, nie dymi, z niego nie śmierdzi oczywiście. To oczywiście jest warte powiedzenia. Pod maską, jak właśnie byliście w stanie usłyszeć, jest diesel, czyli ten najlepszy silnik jeden dziewięć T D I, dziewięćdziesięciokonny na pompie jeszcze. Dlatego też mam nadzieję, że samochód będzie mi się udawało bezawaryjnie użytkować, kiedy już oczywiście prawo jazdy będę posiadał. Więc w środku, tak jak widzicie, samochód naprawdę daje bardzo dobre wrażenie o sobie i myślę, że nie możemy mu zbyt wiele zarzucić także. Więc słuchajcie, samochód wygląda tak jak wygląda. Jak widzicie, parę rzeczy jest tutaj do zrobienia, na przykład tu o, szyba nie działa od pasażera, więc to trzeba będzie na pewno zrobić. I takie właśnie takimi rzeczami, tak jak tak, jak widzicie, o, tutaj kierownica jest do obszycia. Lakiernicznie na pewno samochodem się będzie trzeba zająć najbardziej. Zresztą tak jak widać, także progi są oba, to pewnie dopiero po zimie. Co ważne jednak, nowe tarcze, klocki przód, tył, nowe opony, na co też mam zresztą gwarancję. Rozrząd był wymieniany rok temu.
Tutaj wgniotka kolejna, kolejne ślady po poprzedniej właścicielce, czyli drzwi, czyli prawdopodobnie będę wymieniał na w kolorze, a tego jeśli nie wyciągniemy domowymi metodami, takimi typu z TikToka, to też prawdopodobnie to zostanie tak jak jest. Więc słuchajcie, samochód tak jak samochód. Samochód wygląda całkiem, całkiem przyjemnie, zwłaszcza że dałem za niego dwa i pół tysiąca złotych. Myślę, że z opłatami na pół roku to jest dość spory grzech. Tak jak widzicie, samochód chodzi, odpala yy, i no brzmi jak stary diesel, no nie może, nie będziemy się oszukiwać. Silnik i całą resztę pokażę Wam w teście, który mam, na, mam nadzieję, że uda się nagrać za niedługo. Yy, I co? Dziękuję Wam za obejrzenie takiego spontanicznego filmu i czekajcie na więcej odcinków z serii, gdzie ten samochód będziemy po prostu doprowadzać do yy, takiego, myślę, że w miarę idealnego stanu. Dzięki i na razie, cześć i czołem.